Jak inni żeglarze.
I to za chwilę.
Będę pierwszą panną, marynarzem ahoj.
Teraz narysujemy kraba?
Hej, tu panda! Dziś narysujemy kraba.
Krab!
Oczywiście wykorzystamy mój wesoły piórnik kształtów.
Co to za
Zaczynamy. Na początku weźmiemy elipsę. Dzięki niej powstanie ciało kraba.
zwierzę?
To musi być idealny kształt, bo gdyby było inaczej, to krab by się zdenerwował i by nas złapał szczypcami.
To żyrafa?
<laughs> Jest dobrze. Teraz łuk.
To
Narysujemy nim uśmiech.
no
Będzie to wesoły krab. Za pomocą kolejnych łuków powstaną wypustki.
nosorożec? Nie.
Na nich znajdą się oczy.
To żaba?
Jeszcze mniejszymi łukami narysujemy same oczy.
Nie.
Bardzo dobrze. To co dalej?
Nie.
A, już wiem.
Narysujemy tęczę.
Teraz sięgniemy po trapez. Będzie idealny, żeby powstały jego szczypce. Wykorzystamy go kilka razy. Szczypce składają się z kilku połączonych ze sobą części. Krab jest tak zwanym głowonogiem, bo bezpośrednio z jego głowy wychodzą nogi. Co ciekawe, jedna para jego nóg to właśnie szczypce. Teraz rysujemy po prawej stronie. Sięgniemy po łuk. Za jego pomocą na samych końcach powstaną same szczypce.
Jaki?
Będą miały ostre zakończenia. Krab używa ich podczas polowania na inne małe zwierzęta.
Ma.
Łapie je, a później wkłada pożywienie do swojego otworu gębowego, czyli do swojej buzi. Potrafi nimi bardzo dobrze złapać. Teraz przenosimy się na dół i tu narysujemy same nogi. Akurat te służą mu tylko do poruszania. Potrafią się poruszać po dnie morskim albo po plaży.
Dobrze, że nie jest prawdziwy.
Są bardzo zwinne. Mogą chodzić do przodu, do tyłu lub nawet bokiem. Nie znam innych zwierząt, które poruszają się bokiem. Kończymy rysować ostatnią nogę. Krab gotowy. Mam nadzieję, że nas nie uszczypniesz. Bardzo jestem ciekawa, jakie kraby wy narysujecie.
Krab! Kraby do gady.
Może będą miały dłuższe szczypce? Jak wasze rysunki krabów będą gotowe, to pokolorujcie je i poproście rodziców, żeby wysłali je do nas przez stronę www.forfunkids.pl, a my pokażemy je na ekranie telewizora.
Ore!
To, co czujesz, pokażemy. To, co myślisz, odkryjemy. Emotikonki, emotikonki, hitowe małe ikonki.
Koki.
Znają nas na całym świecie.
Ajda, hipopotam o dentysty za chwilę.
Pełno jest nas w internecie, w komputerze, w telefonie.